Cześć moi drodzy widzowie, zapraszam na pierwszy odcinek z Age of Wonders 4. Nigdy w to nie grałem, a czy grałem tak naprawdę kiedyś Age of Wonders, ale grałem w Magię Cienia. Nie wiem, czy ktoś kojarzy z was, może kojarzycie. Mega fajna gra, stara gra, no niestety na Windowsie 10, 11 już za bardzo w nim nie pogra. Więc postanowiłem kupić czwórkę i zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. Opinie ma dobre, więc mam nadzieję, że będę dobrze się tutaj bawił. Bardzo chciałbym podziękować swoim wspierającym Bakoma, Strongman YouTube, Ashal, Mr.656, Kasaja, Krasus, Biluś, Dawid Pikulski i Gumixo za wspieranie tego kanału. Jest to dla mnie mega ważne, więc bardzo wam za to dziękuję. I wejdźmy trochę w tego świata. Czy stworzymy sobie kraina poziomu trzeciego? Martwa kraina. Wybierzmy sobie, nie wiem, na przykład tą krainę. Okej. Poziom trudności dajmy sobie na razie na trudniej, albo dajmy na standardowym, zobaczymy, jak to się w ogóle będzie grało. Okej. Pustynna kraina, nieważne jakie. Ale nie klasyczne, tylko damy równocześnie.
Your journey starts here.
No, coś tutaj jest do wyboru, widzę. Możemy chyba też swoją frakcję stworzyć. Tak, stwórz frakcję i nową rasę. Czy możemy sobie coś wybrać? O, ci wyglądają nieźle. To są orkowie. No, laska dosyć niezła jest. O, co my tu jeszcze mamy? Sękate moslingi. Jakieś włócznie są. A wiecie co? Zagramy sobie chyba orkami. O. Spodobała mi się ona po prostu. <laughs> Wybierzmy ją. Tutaj ma ładne jeszcze jakieś berło. A tam poza tym jakieś zgliszcza miały chyba być. No, i ona ma ładny tasak, widzę. Od razu motywuje do zabijania. <laughs> Świetny do walki krótkodystansowe też. No, zwiększa obrażenia do... O ja, krzepa. No właśnie, orkowie zawsze byli tacy wytrzymali. Jeśli chodzi... Dobra, tu mamy czary. No właśnie, bo tutaj jest ogólnie magia, jest mana, tylko tu mana działa na takiej zasadzie, że ta mana jest ogólna. Czyli jak mamy trzy armie, to po prostu to jest ogólnikowo, no to się zużywa. Więc na to trzeba zwrócić na pewno uwagę, jeśli nie graliście nigdy właśnie w tę typu gierkę. Co my tu mamy? Komnata pradawnego widzącego, czy jakaś akademia. To ikonki są chyba specjalnie pod właśnie... Tu mamy właśnie pod wojaczkę coś, jest kowal, czyli potem zbrojownia, potem dalej. To się wszystko odblokowywuje. <laughs> Na początek nie wiem, co szczerze powiedziawszy się tutaj powinno wybierać. Tutaj zauważyłem, że żywność jest dodana. Kiedyś chyba nie było żywności, jak grałem w te bardzo stare części. Więc tutaj trzeba też na to zwracać uwagę. O, tu mamy schowek z maną. Nic tylko brać.
Nawet jest taki dopisek. Populacja, ok. Czy musimy czekać? No dobra, no to chyba nic nie musimy budować na początek. Choć tutaj możemy sobie zrekrutować, o, rozdzieraczka z takimi oszczepami. Obrażenia dosyć spore, to są chyba obrażenia, z tego co widzę. Wojownik. No bardzo mocne te jednostki chyba są. Ale 3 tury robienia jednej jednostki, nie? <laughs> No dobra, no to może na razie coś właśnie do tego, żeby handel zwiększyć, bo tu potrzebujemy koszt produkcję. A tą produkcję otrzymujemy przy wnoszeniu konstrukcji miejskich. Konstrukcje miejskie, a tu wszystkie są konstrukcje miejskie, okej. No może pojedziemy w ten magazyn. O. Dobra, co my tu mamy? Mamy jeszcze jakichś szamanów, o. Trujący wybuch, zjadanie zwłok, no smacznego. <laughs> Mam nadzieję, że gierka nie jest aż tak za głośno. Tu mamy żyłę złota. No i co z tą żyłą złota? Trzeba jakoś zjeść, czy co? Koszt po przyłączeniu. O, tu mamy ryzykowne. A co to jest? Okej, ale co, na czym oni stoją? A na źródle many. O, ale tu są zasoby, to chyba bardziej mi jest potrzebne. O, tu jakieś gargulce latają, czy co to jest? No gargulec. Pomniejszy duch. Jakieś ptaszysko. No dobra, no co, to mało nasza bohaterka tutaj biega. Ta mapa jest dla mnie bardzo śmieszna taka. O, podziemia są, fajnie. Dobra, no zobaczymy. Wstaje drugi dzień. A komputery od razu robią teraz też turę, więc nie trzeba czekać. Dobra, do ataku. Dobra, samodzielna walka. <laughs> No, jaka walka w kopalni. O, te widzę dużo latają. O, one mają jakąś kamienną skórę chyba. O, bardzo dużo latają. O, odwet. No ale oni rzucają, mogą rzucać tym oszczepem, nie? Albo to jest walka wręcz. No jak to nie sięgnie oszczepem?
O kurde. A Boże, co ja zrobiłem, dobra. Trochę źle to zrobiłem. Co ze szarżą? Kurde, słabo to trochę wyszło. Niepotrzebnie tamtych puściłem do przodu. Okej. No to musimy zasłonić tych łuczników. Dobra. Mam jakiegoś szamana, ale... Trujący, ale to jest poza zasięgiem. To jest w ogóle zasięg tego? To jest zasięg? Trochę wygląda na zasięg, ale... Zatrój go tam. Okej. Tryb obronny, no i co? I tyle. Coś, że zmiażdżą nam teraz te jednostki. O. O właśnie, coś tak czułem, że z każdej strony nas tutaj pocisną. Dobra, nasza bohaterka, jazda. To jest jakieś wzmocnienie jeszcze. Jakie draśnięcie. Dobra, proponuję tutaj zastrzelić. No jakim cudem on przeżył? A my tu coś mamy. Podpalenie. <laughs> Fajnie. Dobry fireball. Nie wiem, czy ci jej nie... Ty, ci nie uderzą. Okej, nie. Ała. No dobra, ptaszyska prawie leżą. No tu co się teraz wydarzy? O Jezu. A to po jednym oddziale. Ciekawe, jak automat w ogóle tutaj liczy trochę. Trochę mnie to ciekawi. A, bo to manę kosztuje. Właśnie, to jest nasza mana, nie? To jest maksymalna.
Przychód na turę, no właśnie. Kurde, twarde to te kamienie jakieś takie. Tu się chyba podjaramy trochę, co? O, podpalenie. Co, mamy tylko 25% szansy. O, a, po swoich strzel... Ja. No to pięknie. <laughs> No dobra, ostatni został. <laughs> Śmieszne, że oni się tak wybijają. Dobra, zabij. Albo i nie. No te animacje, powiem wam, mogłyby być bardziej takie... Kurde, szkoda tej jednostki. Imperium. No dobra. Chwila, bo ja nie wiem, czy on to zbiera, czy co on tu musi stać na tym? Losowe badanie. O, pomniejszy duch ma tego magmy, spoko. Choć to jest... Dobra, bierzemy, będziemy się bawić ogniem. Werbu jednostki to, a to jest informacja o mieście. Kamień szeptu? Co to za kamień szeptów? A, to jest ten kamień. Okej, dobra, to tutaj nie będziemy tutaj nic zwiększać. I co to się tam wybudowało chyba już? To może teraz coś do tej armii. Ja nie wiem, czy to 7 tur musi minąć? Dobra, no rekrutujmy tych żołnierzyków. Nie wiem, o co tu chodzi. Koszt 5 punktów. Po przyłączeniu. Jak to się przyłącza? Wiecie, ja się nie znam, nie? <laughs> Można zbudować tu chatę. Gospodarstwo. Przyciągnij populację? Okej. Aha, dobra, teraz możemy tutaj wybrać coś, co chcemy sobie zbudować. Przed kopalnię. Okej. Dobra, czy tu musimy przyłączać te... Okej, dobra, zaczynam trochę kapować, o co tutaj chodzi. <laughs> Dobra. Mamy tam magię ognia. Przyciągnij populację. A jeszcze możemy coś przyciągnąć. Byśmy mieli do pracy, to pracy. A to jest do czego w sumie? Bogate złoża. O. Okej. I kolejnych to musimy poczekać, żeby przyciągnąć. Dobra. Dobra, zaczynam kumać tą grę. Kurde, ale... A co z tą moją armią? Ona się jeszcze robi, okej. A, bo tu będzie kopalnia. Many, no właśnie. A to co to jest? Pyfy. A to są podziemia. Okej. Przyciągnij populację, ale... Chata. No ta chata to się tak średnio opłaca. Ale tutaj leśnik się przydaje, o. Następna jest nowa umiejętność. O kurde. <laughs> Przychód na turę. Przychód na turę. Zwiększ limit miasta, okej. Tu nie ma jakby określonych tych ścieżek? Nie ma. Zakładanie lub zajmuje mniej. Zapewniałem więcej do tego, okej. Duchy. A tu coś jest. O coś tu chodzi. Pokonanie plagi zapewnia jednostki. O! Czy jak pokonamy jedne jednostki, to możemy otrzymać następne. A, tu jest wszystko jakby pod oblężenie i pod ruch. Tutaj mamy pod ekonomię. Ale to jak ja mam to wybrać? O co tu chodzi? Aha, dobra, tutaj to idzie. Czyli my tu jeszcze nam brakuje, żeby tutaj coś dostać. To tu my nie możemy nic wybrać. No dobra, nasze miasto się tutaj chyba rozwija.
No dobra, puśćmy tam turę. No i co? Tu powinna być nasza jednostka, jest nasza jednostka. Spotkanie. O kurde, wódczynia baba, rozgromczyni bestii, wolne miasto, wita cię z fałszywym uśmiechem. Oj, nieładnie. Ognista królowa Karissa czerwona, witaj, twoja reputacja cię wyprzedza. Jak zawsze, no wyprzedza, no. Gdy podziela nasze przekonanie, prosimy jednak o uszanowanie niezależności ludu. O, musi otrzymać kamień, by rozpocząć negocjacje, aby stopniowo wzrastały wasze... Okej. Cieszcie się niezależności, póki możecie. No oni są tacy pół na pół bym powiedział. A to kto to, co to jest? Neutralność. Podaruj kamień szeptów. Wzmocnij powiązanie. Okej. Współpraca. Handel racyzm. Okej. No dobra, no to co, no. Pakt o współpracy za 4. No okej, no to miejmy ten pakt. Znaczy no, starać się o ten pakt. Nasza ta bohaterka musi się chyba tutaj wybrać. Dobra, tu populacji jest mało na razie. Tu się rekrutuje ta armia, widzę. Też jest limit armii, nie? Znaczy no, bohaterów. Okej. Tego gościa tu możemy? Możemy go przyłączyć. Choć zaraz będzie następny do armii. Ratusz. O, furię i szamanów będziemy mogli mieć. Dobra, jazda. A tu możemy ile chcemy tych w sumie rzeczy budować? Tawerna. A, bo tu kolejki się nakłada, okej. Kowal. No dobra, <laughs> niech się to tam buduje. Okej. Okej. Niespodziewana podczas negocjacji wódczyna <laughs> baba. <laughs> Pomaga się możliwości wglądu w cały zebrany przez ciebie zasób wiedzy. Okej. Czyli za złoto. No dobra, podzielmy się naszą wiedzą. Ogniste strzały, brutalne znamie. Wpływa na jednostki następnego rodzaju.
No, ten koszt jest w sumie duży. Koszt rzucenia. Dobra, weźmy to. Nie wiem, czy dobrze to tam robię z tym, ale... Dobra, przyciągnij populację. Co my tu mamy? Kamieniołom. A tu coś jest? A tu mamy coś. Co tu jest? Żyła złota. Dobra, to możemy się tu powoli budować. Dobra, tu w następnej turze ich zaatakujemy. Potwierdź ruch. Dobra, jazda. No te walki muszę podpracować, jak tutaj gdzieś zarządzać tym. I też trzeba zobaczyć, jaki rozwój się tam powinno ogarniać. Możecie dać znać, co myślicie o tej gierce. Dużo jest faktycznie rzeczy do ogarnięcia. O kurde, oni wszyscy tutaj dolecą do nas. Prawie wszyscy. Mhm. To mi trochę nie leży, że nie ma jakby takiego wskaźnika, jak daleko on sięgnie. No tu powinniśmy chyba nie podchodzić tak blisko. Okej. A co to jest w sumie? Zasłonięcie, okej. No dobra, no to tutaj musimy poczekać. A nie teraz nas zmiażdżą tutaj. O nie, przejęli nam jednostkę. To nie fajnie. Okej. Czas ich chyba przygrillować trochę.
Dobra, jednego mniej. Zjadanie zwłok. A. Jak wrogowie są za blisko, to nic nie możemy zrobić. Bo teraz sobie odblokowaliśmy tą jednostkę, nie? Ja nie wiem, czy oni nas uderzą. Dobra. Oni są teraz otoczeni, więc powinni niby więcej chyba tych obrażeń dostawać, ale ja nie wiem, jak to w praktyce tutaj wygląda. Dobra. Szkoda, że ci nie mogą atakować, kurde. Jedynie ten tryb opieki możemy odpalać im. O, podpolił się. A on jest lodowy, to on powinien więcej dostawać. Kurde, ale te są mocne bardzo. No, poniosło ich trochę. Okej. Dobra, ci nie zabiją, więc tu musimy tymi zabić. Czemu oni dostali? Się obrócili? Serio? <laughs> No bez jaj, no nie zabili go. No. No nie wiem, powiedzmy, że trafiła tym toporem, ale <laughs> trochę daleko był jednak ten topór. Nie no, ładnie tutaj wyszło. Jeszcze zebraliśmy, tak? Zebrano, fajnie. Przyjmij nagrodę. Tarczę. A w sumie obydwie mogę wybrać, tak? Dobra, tą kopalnię ja bym tutaj trochę mnie korciło zabrać. Chyba że tutaj będzie się dało coś za chwilę ogarnąć. Generuj żywność. To tej żywności jest trochę. O, magiczka ognia. Ale nie jest jakaś taka wybitnie mocna. Dobra, no weźmy tą magiczkę, zobaczymy. Tu mamy coś ognistego, ogniste pieski. Okej, mamy tu wybudowany ratusz. Tutaj coś jest, dostępna ścieżka rozwoju. Okej. Ale jak my mamy tu skręcić z tym rozwojem, bo nie ogarniam trochę.
A, koszt. No tak, bo my kosztu nie mamy. A co to jest za koszt? A, bo to imperium jest, okej. Dobra, czyli my musimy oszczędzać tą populację trochę. <laughs> No co tak z nią tutaj szaleje. Dobra, no może na te gargulce tutaj się wybierzemy. Nie wiem, czy te jednostki się szybciej rekrutują, czy nie. Dobra, to się tawerna robi. Dobra, jednostki się w miarę zregały, więc możemy atakować. A zobaczmy automat, jak tutaj wychodzi. No, automat to tak średnio wychodzi, dobra. To już chociaż wiemy, że raczej nie. Mamy jakiś kostur. Czy mamy coś tutaj w tym? A, bo ona ma topór, tak? Wielki topór. A tu jest taki pół na pół. Aha, a nie możemy tego używać. Bo to jest jako główna, a tu jest jako dwuręczna? Nie ma nic takiego określonego. Szybkie dźganie. Pojedynczy magiczny atak na wybraną jednostkę pogromca, a podstawowe ataki nieumarłym. No nieumarłych, spoko. A chwila, bo my tu możemy jakąś sztukę chyba sobie pod... Mam jeden punkt umiejętności. Łucznictwo. Brutalne znamie. 5% uniku. Dobra, weźmy to. Okej. A tu jest jakaś armia. Nie wiem, czy to jest przeciwnik, czy nie. A my tu chyba mamy właśnie wskaźnik siły. To jest chyba wskaźnik siły w ogóle. No. Zbuduj posterunek. Okej. No to co? Tyle chyba. My się nie możemy chyba już ruszyć. Nie możemy się jeszcze ciut ruszyć. No ale strasznie nam tą armię obili. Strażnik kuźni. No właśnie, bo teraz my możemy w tym drzewku technologicznym, nie? Coś wybrać. Statki nie. A, że jednostki są tańsze w utrzymaniu.
Okej. No właśnie, bo gdzie to jest utrzymanie jednostek? A, tam na razie utrzymanie to tam. My powinniśmy chyba dużo tych jednostek robić. Kurde, ci są dosyć tacy mocni. No, możemy się wrócić trochę po tą naszą armię. Tutaj tą magiczkę będziemy zaraz mieli. O, mamy szamana wojennego i furię. No, furia ma ładny tutaj zasięg. Weźmiemy sobie tą furię, zrekrutujemy. Nawet dwie. Przyspieszenie werbunku. Aha. Aha, ale tam to już jest droższa ta rekrutacja od razu. Aha, bo to jest tylko 6 jednostek. Co? Co to za takie małe armie? No dobra, moi drodzy, kończymy pierwszy odcinek. Dajcie znać, jak wam się podobał, zostawiajcie lajki, suby i do następnego. Cześć!